Namaste, chciałoby się rzec, witając Państwa w obecnej sytuacji. Brakuje mi tylko czerwonej kropki na czole, ale może to i dobrze, bo gdybym ją miał, to znaczyłoby, że dostałem szerszenie między oczy. Tak na szczęście się nie stało, a to wszystko dzięki szybie, którą posiada mój dzisiejszy przyjaciel. Do tego wrócimy za chwilę. Najważniejsze, że jest piękna pogoda, fajne motocykle i sezon cały czas trwa. I tak trzeba żyć. Z nami Royal Enfield Super Meteor 650 Celestial. Nazwa długa, ale motocykl też całkiem zacny. Mamy długi rozstaw osi, niską linię, a wszystko to oznacza, że jesteśmy w krainie krążowników. Tak, to jest cruiser. Cruiser klasy średniej, która jakiś czas temu niemal totalnie wymarła w salonach producentów motocykli. Na szczęście ta klasa znowu się odradza i co prawda nie mamy jeszcze do wyboru, tak jak 15 lat temu, wulkanów, intruderów, wirażek, dragsterów czy shadowek. Tych motocykli praktycznie nie ma, ale mamy za to takie sprzęty jak nasz kolega z Indii. Jest egzotycznie, jest indyjsko. I czy to jest źle, czy dobrze? Nad tym dzisiaj się zastanowimy.
Bo z tymi Royalami to jest tak, że pewnie wielu z Was i z nas nie wie za bardzo, co myśleć o tych motocyklach. Z jednej strony egzotyczne, indyjskie, a z drugiej strony egzotyczne, indyjskie.
Pojeździłem tym sprzętem. Powiem Wam od razu, że jest to moje drugie spotkanie z Royalem Enfieldem. Pierwsze prawilnie odbyło się z Classiciem 350, czyli tym credo Royala Enfielda jednocylindrowym, ale w najnowszym wydaniu. Teraz jesteśmy w zupełnie innym świecie, ponieważ tam mieliśmy 20-konny jednocylindrowy silnik, a tutaj mamy rzędówkę, Twina oczywiście, pojemnością 650 i 47 koni, aż o 27 koni więcej, ale technikalia to jest chyba rzecz, która w przypadku marki Royal Enfield powinna być zepchnięta na zdecydowanie dalsze tory. Najważniejsze są wrażenia z jazdy, więc będąc przy technikaliach, powiedzmy parę rzeczy i to zostawmy. 47 koni, 53 około newtonometry, 241 kg wagi z zalanym, niespełna 16-litrowym zbiornikiem.
dość. Nie przynudzając i przechodząc do meritum, bo na pewno najbardziej interesuje Was, jak ten motocykl jeździ, jakie są odczucia związane z jazdą na tej wciąż egzotycznej w Polsce maszynie. Nie będę się tutaj rozwodził, bo jest po prostu bardzo poprawnie. Ten motocykl, pomimo swojego wyglądu, jest po prostu maszyną współczesną. O historii marki Royal Enfield rozwodziłem się znacznie w poprzednim wideo, dlatego teraz już to zostawimy. Powiem tylko tyle, że odkąd Hindusi przenieśli swoje tajne laboratoria z powrotem do Wielkiej Brytanii, bardzo dużo zmieniło się w kwestii podejścia do motocykli. Jest tutaj już zdecydowanie bardziej europejsko i bardziej współcześnie. Mamy tutaj twina, ale ten twin ma przestawione wykorbienie, co sprawia, że pracuje jak fałka i faktycznie to czuć. Mamy tutaj bardzo dużo momentu obrotowego, dostępnego już od niskich obrotów i świetną elastyczność. Oczywiście to nie jest dwulitrowy krążownik, to jest 650, ale w tej kategorii jest naprawdę fajnie. 53 Nm dostępne nisko. To wystarcza, żeby jeździć swobodnie, żeby czerpać przyjemność z jazdy, a z drugiej strony ten motocykl nie będzie Cię onieśmielał, co też sprowadza się do tego, dla kogo takie maszyny są przede wszystkim przewidziane.
Muszę Wam jeszcze powiedzieć, że biegi w tym koniku pracują naprawdę fenomenalnie. To chyba jedna z najlepszych skrzyni, na jakich jeździłem w ostatnim czasie. Lekko, szybko i precyzyjnie możesz przebijać biegi do góry i w dół bez sprzęgła, zawsze trafia. O kurde, ale mam fryz. I jeszcze jedna rzecz, którą docenią przede wszystkim początkujący. Ten silnik nie ma tendencji do gaśnięcia, co nie jest takie oczywiste w nowoczesnych, zasilanych wtryskiem twinach. Oczywiście mowa o gaśnięciu na bardzo niskich obrotach, czyli przy ruszaniu, przy podjazdach pod górkę, przy manewrowaniu na parkingu. Sztosik.
Pozycja za kierownicą jest bardzo komfortowa. Przy moim wzroście 1,86 m czuję się tutaj bardzo swobodnie. Kierownica jest fajnie usytuowana, jest sporo miejsca i jest wygodnie. Trzeba też powiedzieć, że wygoda jest zapewniona przez kanapę Royal Enfield w wersji Touring, ponieważ wersja Celestial, o której powiedziałem na początku, to jest wersja Super Meteora, taka bardziej turystyczna. Różni się od tej podstawowej tym, że mamy w standardzie szybę, mamy wspomniane komfortowe znacznie bardziej siedzenie, a także oparcie dla pasażera, które w tym przypadku jest zdemontowane, ponieważ importer założył zestaw akcesoryjnych stelaży razem z torbami, które może nie dodają tutaj uroku tej maszynie, bo są takie trochę nawet nowoczesne, nie są to frędzlowane, skórzane sakwy. Natomiast na pewno podnoszą funkcjonalność tego sprzętu bez dwóch zdań. A poza tym mamy też inne malowania. Akurat w tym wypadku to ciemno-czerwono-białe malowanie jest w moim guście najgorszym wyborem na maszynę testową. Są zdecydowanie bardziej klasyczne, eleganckie wydania kolorystyczne, ale o gustach się nie dyskutuje. Czuć, że to jest cruiser, rasowy cruiser. Mamy bardzo duży rozstaw osi, to wpływa dodatnio na stabilność, ale
Wpływa również nieco mniej dodatnio na zwrotność. Natomiast nie ma tutaj nic wspólnego z ociężałością, po prostu jest długo, nisko i bardzo stabilnie. O hamulcach można powiedzieć właściwie tyle, że są. Mamy z przodu pokaźną tarczę i z tyłu, zauważcie, równie pokaźną tarczę. Każda współpracuje z dwutłoczkowym zaciskiem pływającym. Skuteczność jest ok. Jeżeli chcesz mocniej przyhamować przodem, to trzeba będzie mocniej wdusić klamkę. ABS oczywiście w standardzie, wszystko jest na zadowalającym poziomie, działa tak jak powinno.
No i fajnie te manety mięsiste leżą w dłoni, fajnie te klamki leżą pod palcami i każda z tych klameczek ma tutaj regulację. Brawo Royal Enfield.
Względem wyposażenia można powiedzieć, że jest ascetycznie. Nie mamy tutaj nawet obrotomierza, ale w klasyczny okrągły zegar jest wkomponowany wyświetlacz LCD, który ma wyświetlacz biegów. Poinformuje Cię, ile masz paliwa w zbiorniku, a także ma kontrolkę Eco, która dziwnym trafem cały czas się u mnie świeci. Ale mamy też mały okrągły zegarek, w którym jest zainstalowana nawigacja Royal Enfield Tripper. Łączysz sobie ją z aplikacją w telefonie i ona wskazówkami pokazuje Ci, gdzie masz zjechać na rondzie, za ile kilometrów czy tam metrów skręcić. Działa to naprawdę spoko i jest wkomponowane w kolorowy wyświetlacz, powiew nowoczesności. Jeżeli chodzi jeszcze o nowoczesność, to mamy także oświetlenie full LED. Działa w porządku, wygląda z jednej strony klasycznie, a z drugiej strony nowocześnie. A tak poza tym, no to sami zobaczcie, jest tutaj bardzo, bardzo klasycznie, ale na szczęście ten motocykl nie jest przesadzony, nie jest odpustowy, nie jest oblany tanim chromem, tylko jest to wszystko takie gdzieś wysmaczone, jeżeli mogę tak powiedzieć, bo oczywiście mamy chromowany układ wydechowy, czy te tutaj wykonane prawdopodobnie z nierdzewki nakładki. Jest chromowany emblemat na zbiorniku, który akurat, powiem szczerze, mi się podoba, ale na szczęście nie wszystko jest tutaj tak oblane. Mamy wykończone w matowym, aluminiowym kolorze zarówno obudowy przełączników, jak i końcówki kierownicy, tak samo półki oraz mocowanie lampy czy mocowanie przedniego błotnika. Tak samo można powiedzieć o tym, że kapa jest wykończona w ładnym, szarym czy grafitowym kolorze, a z kolei rama ma taki antracyt i jest malowana proszkiem mrożonym. Fajnie to wygląda, estetycznie, elegancko. Trzeba także dodać, że nawet gdybym chciał, to nie mogę się tutaj przyczepić do jakości wykonania tej maszyny, czy powłoki lakiernicze, czy właśnie te wspomniane wykończenia. To wszystko jest naprawdę na dobrym poziomie. Czasem można się przyjrzeć niektórym detalom, w których widać, że jest to indyjski sprzęt, jak chociażby te przedziwne uchwyty, które są po obu stronach maszyny. One nie tylko wyglądają siermiężnie, ale w rzeczywistości takie są. I to nie są uchwyty dla pasażera, tylko, co ciekawe, uchwyty do stawiania maszyny na będącą w wyposażeniu standardowym centralną podstawkę. Tylko po co one są z dwóch stron, skoro podstawkę rozkładasz tylko z jednej? Za to możesz sobie do nich zamocować z pewnością bagaż, który posadzisz na siedzeniu. Ja bym to zdemontował, nieważne. Popatrzcie na te płyty, które tworzą sety pod podnóżki. Czy ten wielki pedał hamulca. W takich delikatnych gdzieś tam smaczkach widać, że mamy tutaj trochę Indii, ale to dobrze, bo Dzięki temu ten motocykl też jest inny. No i przecież Royal Enfield jest indyjski, więc dlaczego miałby nie nosić takich akcentów?
Nie wiem, czy kogoś z Was w ogóle to będzie interesować, ale ta maszynka potrafi się rozbujać do ponad 160 km na godzinę. I to z tymi torbami. Przynajmniej tak twierdzą moi znajomi z Niemiec, z autostrady, wiecie.
Najważniejsze jest to, że do niedawna motocykle Royal Enfield przynajmniej mi kojarzyły się z kowadłami. W rzeczy samej były w bardzo podobny sposób wykonywane. Teraz jest znacznie, znacznie nowocześniej, ale nadal to są bardzo klasyczne maszyny, więc jeżeli poszukujesz cruisera klasy średniej, właśnie takiego jak najbardziej klasycznego, to wydaje mi się, że w tym momencie na rynku ciężko o lepszą konkurencję. Wspominałem, że kierowca ma tutaj bardzo wygodnie, ale dzięki tej kanapie i nisko umieszczonym podnóżkom pasażer również tutaj ma bardzo wygodnie. Sprawdziliśmy to specjalnie dla Was. W wersji podstawowej ta kanapa jest dzielona i znacznie bardziej skromniejsza, zarówno tutaj, jak i dla pasażera, więc tak wygodnie już tam nie będzie. Różnica pomiędzy podstawową wersją a wersją Celestial to nie tylko wyposażenie, ale także cena. Podstawowa wersja to jest 38 100 zł. Ta wersja kosztuje niespełna 40 tysięcy. Żeby nie było, absolutnie nie chcę Was namawiać do zakupu Royal Enfielda, bo nie taka moja rola. Natomiast ja osobiście bardzo pozytywnie zostałem zaskoczony przez tą maszynę, przez te współczesne Royale. Wcześniej nie miałem z nimi do czynienia. Fajnie, że tak się stało. Poszerzyłem swoją wiedzę o motocyklach i mogę się nią z Wami podzielić.
Trzeba też zaprezentować, jak ten sprzęt gada. Uwaga, odpala się go w ten sposób.
Fajnie, że jest Royal Enfield, fajnie, że ta marka bardzo prężnie się rozwija. Natomiast najważniejsze jest, że jest kolejna marka, która ma się coraz lepiej w Polsce. Podobno tych sprzętów w tym roku sprzedało się już ponad 300, to znaczy wszystkich Royali, a to znaczy, że idziemy do przodu. No i dobrze. Dla kogo zatem moim zdaniem jest Super Meteor 650? Przede wszystkim dla osób powracających do motocykli oraz oczywiście osób lubujących się w klasycznej motoryzacji, ale także dla osób, które nie zamierzają walczyć z ogromnym żelastwem, a mimo tego chcą jeździć na fajnym kruzerku, bo to naprawdę jest fajny kruzerek, a przy okazji jest egzotyczny. Moim zdaniem jest to zdecydowanie zawsze na plus. Więc Super Meteor, fajnie, że jesteś. Ja zaskoczyłem się nim pozytywnie, wy zróbcie to samo. Nie wiem, czy Was zaskoczy pozytywnie, czy nie, ale na pewno wybierzcie się do salonów Royal Enfielda, sprawdzić, jak Meteor, ale nie tylko, jak inne modele tej indyjskiej marki zachowują się podczas jazdy, co oferują, bo po prostu warto. Testówki wiem, że są w salonach i czekają, więc idźcie, póki jeszcze jest pogoda i korzystajcie. Tymczasem żegnam się z Wami i pamiętajcie, więcej na www.jednoslad.pl i zostawcie suba, zostawcie lajka, zostawcie koment, najlepiej taki, który dużo wnosi, czyli tak jak zawsze. Dzięki, nara!